Jak zapewne wiecie, RTX 4080 do małych kart nie należą. Często mierzą grubo ponad 30 cm, także potrzebna będzie do tego przestronna obudowa. Są też dość szerokie, co nie jest bez znaczenia, bo w niektórych skrzynkach po prostu będzie zbyt mało miejsca na podpięcie przewodu zasilającego 16-pinowego. Przypomnę, tego nie bardzo możemy zginać. No i w końcu zajmują w obudowie czasem 3,5, nawet 4 sloty, co może być problemem, gdyby ktoś poza samą kartą graficzną chciał instalować na płycie głównej jakąś inną kartę rozszerzeń. No i większość slotów na płycie po prostu będzie przez RTX-a zasłonięta. Dlatego też dziś zapraszam Was na test bardziej kompaktowego rozwiązania RTX 4080 od Asusa. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na test karty graficznej, o którą wielu z Was prosiło, bo widzieliście ją w innych moich filmach, choćby vlogach. A chodzi o Asusa ProArt RTX 4080. Jak na 4080 jest to GPU dość kompaktowe, także pozwólcie, że teraz je Wam zaprezentuję, a później przejdziemy do krótkich testów. Oczywiście nie będę robił pełnych testów, tak jak w przypadku recenzji tej karty, bo nie ma sensu, każdy wie, jak 4080 wypada. Pokażę Wam po prostu kilka gier w rasteryzacji z włączonym ray tracingiem, na jakie wyniki możecie liczyć, ale głównie będzie chodziło o temperatury, kulturę pracy, bo to z pewnością dla wielu z Was jest istotne. Karta mierzy 29,9 cm, także do większości obudów spokojnie powinna Wam się ona zmieścić. Nie jest też zbyt szeroka, a dokładnie jest to 10,5 cm. No i w obudowie zajmie Wam niecałe 2,5 slotu. Chłodzenie składa się m.in. z trzech śmigieł o średnicy 90 mm, z czego środkowe obraca się w przeciwnym kierunku. Sama obwódka wentylatorów jest wykonana z bardzo dobrej jakości tworzywa i nie znajdziemy na niej żadnego podświetlenia RGB. W zamian za to mamy takie złote, w cudzysłowie oczywiście, wstawki, m.in. logo GeForce RTX. Druga część chłodzenia to trzyczęściowy radiator w kolorze czarnym, połączony ze sobą pięcioma ciepłowodami. Te również są pomalowane na czarno, co bardzo estetycznie wygląda. Chłodzi on oczywiście rdzeń karty, pamięci VRAM, jak i sekcję zasilania. Warto też zauważyć, że sama ramka wentylatorów w kilku miejscach przytwierdzona jest poprzez PCB karty do backplate'u takimi metalowymi wspornikami, co usztywnia całą konstrukcję. Nie zabrakło oczywiście backplate'u wykonanego z aluminium, natomiast ten pełni rolę estetyczną, jak i usztywnia kartę. Wyjścia wideo to standard, czyli 3 razy DisplayPort 1.4 i 1 HDMI 2.1. Zasilanie karty to kostka 16 pin PCI Express 5.0. W komplecie dorzuconą macie oczywiście przejściówkę 3 razy 8 pin do 16 pin. Aczkolwiek gdybyście się na RTX 4080 zdecydowali, to jednak proponuję Wam zaopatrzyć się w zasilacz ATX 3.0 ze wsparciem dla PCI Express 5.0. Wiadomo, jest to opcja bezpieczniejsza. No i dodam, że w pudełku znajdziemy również podpórkę i mimo iż karta nie opada w ogóle w slocie, Ze względu na sztywną konstrukcję, no to warto tej podpórki użyć, żeby nie było później niespodzianek z pękającym, powiedzmy, slotem czy też złączem PCI Express na karcie. Tyle z ważniejszych rzeczy, teraz zapraszam Was już na krótkie testy. Te wykonałem w 5 wymagających grach, w dwóch rozdzielczościach 1440p i 4K. Mowa o rasteryzacji plus 3 testy z włączonym ray tracingiem, ale tylko i wyłącznie w rozdzielczości 1440p. I dodam, że we wszystkich grach detale były wymaksowane, także jedziemy. Zaczniemy od wydajności w rasteryzacji. Jak się można było tego spodziewać, w 1440p bez niespodzianek i każda gra działa mega płynnie. I w większości przypadków mówimy o ponad 100 ramkach średnio. W 4K są gry, gdzie spokojnie przekraczamy magiczną barierę 60 klatek, aczkolwiek są dwa tytuły, które dały karcie popalić, czyli Alan Wake 2 i The Last of Us. Tutaj, żeby zagrać na max detalach, zadowolić trzeba będzie się okolicą 50 FPS-ów lub też przesunąć suwaki o oczko niżej, albo skorzystać z DLSS. Ja proponuję jednak tą pierwszą opcję, bo w tej rozdzielczości nie zauważycie różnicy w jakości obrazu. Co do wydajności z włączonym RT w 1440p sprawa wygląda następująco. W Hogwarts Legacy na Ultra rozrywka płynna ze średnim klatkażem przekraczającym 60 ramek. W Cyberpunk 2077 z detalami Ultra i RT Ultra również spoko, bo 58 klatek średnio, co jak na ten tytuł zapewnia komfortową rozgrywkę. Alan Wake 2 to jak wiadomo killer, a do tego włączyłem tutaj Path Tracing. Niestety nie udało się dobić do 60, ale te 56 ramek można uznać za komfortową rozgrywkę. Pamiętajcie, że macie w razie czego DLSS.
Temperatury jak zawsze sprawdzam w Cyberpunku, także zerknijmy. Na rdzeniu GPU 65, tutaj maksymalnie widziałem 66 stopni. Taktowanie rdzenia 2730 do 2760. Hotspot dobijało tu momentami do 80. No i pamięci VRAM chłodniutkie, bo 68 stopni Celsjusza i obroty wentylatorów na karcie 1690. No i teraz Tomek, jakbyś mógł sobie gdzieś tam prosto iść, żeby nie klikać klawiszami, bo będę mierzył poziom głośności. Ok, ja się zamykam. Okolice 42 dB, także tragedii nie ma. No i jeszcze pokażę Wam pobór prądu przez kartę poprzez przewody PCI Express, a dokładnie jeden przewód 16-pinowy, maksymalnie 288 W, plus jeszcze karta oczywiście wciąga delikatnie przez sam slot na płycie głównej około 16.
Testy robiłem celowo bez żadnych dopalaczy typu DLSS czy też generator klatek, bo chciałem Wam pokazać, jak sobie karta radzi bez tego. Oczywiście włączając tę opcję możecie sobie tą wydajność podwoić, nawet potroić. Temperatury bardzo niskie, 66 na rdzeniu GPU, hotspot maksymalnie 80, niskie bardzo temperaturki na pamięciach VRAM, 68 stopni. Także jak na GPU takich gabarytów, moim zdaniem wynik bardzo dobry. Co do kultury pracy, no mogłoby być troszeczkę lepiej, tutaj okolice 42 dB.
Aczkolwiek no też weźcie pod uwagę, że nie jest to jakieś monstrum czteroslotowe o długości powiedzmy 35 cm. Także jak dla mnie jak najbardziej ok, możecie spokojnie sobie jeszcze, mając taki zapas temperatur, pobawić się krzywą wentylatorów choćby w MSI Afterburner i te śmigła, a dokładnie ich obroty obniżyć. Podejrzewam, że niektórych z Was może boleć to, że nie ma żadnego podświetlenia RGB, no ale jest to karta, czy też karta z serii, mówię tutaj o ProArt, kierowana dla osób, które zajmują się bardziej obróbką wideo, czy też powiedzmy zdjęć, a nie graniem. I dla nich coś takiego nie jest istotne, przynajmniej tak mi się wydaje. Nie oznacza to oczywiście, że takiej karty nie możecie używać w komputerze gamingowym, bo jak najbardziej jest to dokładnie takie samo GPU jak każda inna 4080. Generalnie Asus ma w swojej ofercie i płyty z serii ProArt, czy też nawet na przykład chłodzenia. Także gdyby ktoś chciał sobie takiego kompa zbudować, który będzie wyglądał no, dość stonowanie, ale są, mam nadzieję, takie osoby, które coś takiego preferują, ja na przykład, no to może z tego wyjść naprawdę całkiem fajna maszynka, nie tylko do właśnie zastosowań pro, ale również i do grania. Moi drodzy, na dzisiaj to byłoby tyle, także ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jak macie pytania, to śmiało piszcie w komentarzach, chętnie na nie odpowiem. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.
Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.